Witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj kupujemy karnet zadymiarski. Aktywuj i kupujemy. Ale tu się świeci, w ogóle pięknie. I w końcu pierwszy raz kupujemy karnet zadymiarski. Tylko z karnetem zadymiarskim właśnie misje nowe. Ale gemów czterdzieści. Nowy skin. Pierwszy do Brocka. Super Ranger Brock. Jest sto monet. sto monet. pięćdziesiąt tego oczywiście do Bulla. No i wymaksowany. Proszę Państwa. Lecimy. Teraz tylko jeszcze trzeba zdobyć gwiezdną moc do niego. I lecimy dalej otwierać. Teraz idziemy na sto. Tego sto. Monet znowu. Tego do Colta. Okej. dwieście. Nie no, proszę Państwa, Surge. Ja. Nowy chromatyczny zadymiarz. Mój pierwszy. Ale tu się świeci piękny. Obrońca, który lubi imprezować. Surge atakuje wrog-, wrogów energetykami, które rozpołowiają się przy trafieniu. Jego superatak ulepsza statystyki w trzech etapach i daje możliwości niesamowitych modyfikacji sylwetki. Proszę Państwa, Surge. Teraz odznaki do niego. To już nie jest takie emocjonujące, ale i tak dobre. Tu już nie otwieramy do tego samego poziomu tylko. Duża skrzynka. No i niestety nic nie ma, ale Surge. Surge'a mam. W ogóle idziemy tutaj, go mamy. Ja. Dobra, teraz lecimy. Duża skrzynka. Trzy przedmioty, no ale znowu nic nie ma. Kolejna duża skrzynka. I znowu nic nie ma. Kolejna. No i znowu nic nie ma. To jest mega skrzynka. Pięć przedmiotów. Duża skrzynka. I znowu nic nie ma. Ja.
Znowu. Ja nie mogę. Ile jeszcze tu mamy? Tylko duża skrzynka i dwa megaboxy. To jest nasza jedyna nadzieja na coś. Trzy przedmioty. O, jeszcze jest szansa. sto trzydzieści osiem monet, osiemnaście, szesnaście do Broka, znaczy się, dwadzieścia do Barleya, no i nic nie ma. trzydzieści do Pam i dwieście podwajaczy. Wcześniej nawet nie czytałem, zapomniałem sobie o tym. Teraz mega skrzynka. Zostawcie łapkę w górę. Jeżeli zostawicie, to, to będzie nowy zadymiarz. Albo przynajmniej sześć. siedem! Ja! Siódemka, mówiłem. Pewnie zostawiliście dużo łapek. dziewięć do M, jedenaście do ośmiu bitowca, dwadzieścia siedem do Pam, dwadzieścia osiem do Surge'a, trzydzieści do Leona. Gwiezdna moc do Bula, twardziel. Jeśli punkty życia Bula spadną poniżej czterdziestu procent, to zyska on tarczę, która będzie zmniejszać wszystkie doznawane przez niego obrażenia o trzydzieści procent. I jeszcze jedna świecąca karta. Trzymajcie kciuki. No, gadżet do Piper, automatyczny celownik. Piper wymierza defensywny strzał najbliższego przeciwnika, zadając mu sto obrażeń, jednocześnie go odpychając i spowalniając. Ładunki na mecz trzy. Okej, no to było akurat dobre. Teraz ostatni megabox. Musicie zostawić łapkę w górę i trzymać kciuki. No jeżeli zostawicie, i jeszcze suba, jeżeli zostawicie, to też powinna być szóstka. No, pewnie już teraz zostawiliście. Może pod tamtym tak dużo zostawiliście, że tu już nie można było. To na razie zostawimy sobie, tylko tak jak mówiłem, że mo- będę to robił, to emotki do Surge'a, gemów dziesięć, kolejna do Surge'a, kolejna dwieście monet i ostatnia już, to jeszcze gemy. sto to oczywiście wiecie, że do Colta, dwieście monet, dwieście no to też do Colta, no ale jeszcze wymaksowany nie jest. Monety, to może już będzie wymaksowany. Zobaczymy. No jeszcze brakło pięćdziesiąt na sto, dobra. Lecimy do Colta i proszę jeszcze monety. I proszę Państwa, no.
Pam ulepszamy. Ems ulepszamy. Surge'a ulepszamy oczywiście. Ulepszamy naszego Colta w ogóle. I jest znowu możliwość Star Powera do zadymiarza kolejnego. Więc widzicie, jak to nam leci. Bull ma dziesiątą moc. Shelly ma dziesiątą moc, Colt i Rosa dziewiątą, ale za niedługo to się zmieni. E, ogólnie, no pierwszy raz grałem na odcinku, chciałem to zrobić, no ale zatrzymałem sobie nagrywanie na chwilę. No i miałem odpalić od nowa, zagrać sobie tę gierkę i to. Potem się okazało, że to się usunęło. No, z karnetu na szczęście opening został, wszystko jest. No ale gierki z Surge'a nie mamy. Ulepszyłem tu też Colta na dziewiątą moc. Yy, ulepszyłem też innych. No przez pomyłkę ulepszyłem też Bull, nie wiem gdzie on jest, na moc siódmą. No Bull, gdzie jesteś? Bo tu. No i ma teraz dwa gadżety dodatkowe. To mniej będą postacie nowe lecieć, no ale przynajmniej Surge'a mamy. Bulla też na dziesiątej mocy, Shelly już na dziesiątej mocy mamy, Colta na dziewiątej, Rosę też na dziewiątej. I lecimy teraz pierwszą na odcinku grę zrobić. Na razie jest wolny i krótki zasięg ma, no ale transformacja za chwilę będzie na pewno. To już będzie przynajmniej szybszy. Jeszcze gadżet też jest do niego fajny, teleport. Przez ściany też może. Okej. Teraz o ból. Chodź tu, chodź. Okej, po tobie. Tu nikogo może nie będzie. Okej. Kolejny strzał. O nie, Jackie. Okej. Transformacja przy niej i ucieczka. O, jak? No, znowu mina nie ma pełnego. Trzeba nim się trochę nauczyć grać, taki... No, inny jest. Jeszcze raz. <clears throat> Pójdziemy.
Okej, teraz na dół. Ale ja nie mogę serca, w ogóle mam. Okej. Dwa cuby już. Jestem szybszy. Też wyglądam inaczej. A w ogóle tu emotki mam. <laughs> Płaczący Surge. Jeszcze chyba nie wszystkie odblokowałem. No w ogóle to muszę sobie popatrzeć tam na te emotki i sobie ustawić, jakie będę chciał. Okej, to jest radosny pewnie. Ups. I nieradosny już. Jakby się dało, tym płaczącego ustawił. Albo o wkurzony Surge. No jak z tym na ósmym walczyłem, no to nie ma takich szans dużych, ale no jestem szybszy dużo, to na pewno. Okej, dobra, bum, bum, bum. Transformacja i po nim. Okej, teraz szukamy tego, co mamy z nim finał. Gdzie on może być? Ups. Jest. Okej, po tym i po niej. Brawo. Teraz win jest pełny. I jeszcze misję zrobiliśmy. siedemnaście puszek. Co tu teraz mamy? dwieście monet. Możemy ulepszyć. Nie ulepszamy Penny, no bo dwa gadżety. To jeszcze będzie mniejsza szansa na wytrafienie jakiegoś zadymiarza nowego. Nie do ciebie. Jeszcze nie możemy. Jessie, teraz gdzie jest ten Surge? Emotki, szczęśliwy, to takie są. A nie, to są specjalne, dobra. Szczęśliwy jest takie, smutny jest taki, zły jest taki, a specjalne takie jest. Nie, to mi się nie podoba. Takie no też tak średnio. To by mogło już bardziej być, ale też pewnie to mi się bardzo podoba. To jest też fajne i to. Ale myślę, że... A nie, to nie ma żadnej takiej, więc to weźmiemy. I teraz będziemy kończyć ten odcinek. Cześć!